Otwórzcie sobie ze mną Stitchowego blind boxa. Pudełko wygląda mega fancy. Jest nawet jakiś złoty znaczek tutaj. Kupiłam to na Shein, ale z tego, co widzę, on jest z takiego sklepu, który na pewno jest w Hiszpanii. Więc zaraz sobie otworzymy. Takie Stitche można zdobyć i ja mocno napaliłam się na tego Stitcha z pizzą. Uwaga, najważniejsze. No nie, zaspoilerowałam sobie. Mam taką kartkę z pizzą, więc pewnie to on. Dobra, ale może jakimś dziwnym trafem zdobędę coś innego. Nie, jest to pizza. Fajnie, ale jaki cute w ogóle. Podoba mi się bardziej niż te stwory z zębami. Ale jakie mięciutkie w ogóle. Mega mi się podobają, są takie cute. Dam sobie na jakąś torebkę i myślę, że fajnie to będzie wyglądać. Ale jak ładnie w ogóle wykonane. Dajcie znać, jakiego wy byście chcieli dostać. Jest nawet metka tego sklepu, więc obstawiam, że po prostu jest to marketplace i sprzedają po prostu na Sheinie.